Inwestycja składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap jest to przebudowa i remont boiska o nawierzchni naturalnej, na którym teraz stoimy. Będzie to boisko o wymiarach fifowskich. A drugi etap inwestycji to są trzy boiska przy szkołach naszych podstawowych o powierzchni naturalnej. Są to szkoły nasze podstawowe znajdujące się na terenie gminy, czyli w Starym Bożejewie, w Rudkach, no i w Wiźnie. Będą to boiska o pełnych wymiarach do piłki ręcznej i koszykówki. Pierwsza część inwestycji, jak widzimy, rozpoczęła się. Data skończenia tej inwestycji to jest do piętnastego października. Koszt tej, jeśli, tego, tego boiska to jest kwota ponad czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Drugi etap ma być zakończony do piętnastego sierpnia. Koszt tamtej inwestycji to jest ponad siedemset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Całość inwestycji szacowana jest na około miliona dwieście tysięcy, ponad milion dwieście tysięcy, z czego otrzymaliśmy dofinansowanie z Ministerstwa Sportu w wysokości dziewięćset czterdzieści tysięcy. Przede wszystkim zapewniamy tutaj korzystanie wszystkim chętnym, którzy będą chcieli grać w piłkę. Jeśli chodzi oczywiście, naturalną rzeczą będzie, że będzie korzystać z tego szkoła podstawowa, jak również stowarzyszenia sportowe, które funkcjonują na terenie naszej gminy. Boisko fifowskie przede wszystkim musi spełniać określone wymiary. W obecnym kształcie i wymiarach to boisko nie spełniało tych warunków, dlatego będziemy mieli pełnowymiarowe boisko do piłki nożnej. Oprócz tego oczywiście będą łapacze, bo jesteśmy przecież nad brzegiem Narwi, które będą nam łapały piłki, tak żeby do wody nie wpadały. Zamierzamy też zamontować kontenery, w których będą znajdowały się szatnie. Prace się rozpoczęły od wczoraj. Firma z Wrocławia zaczęła tutaj działać. Jak widzimy, za mną wybiera skarpę. No, trochę musieliśmy wejść w trybuny też, więc to są te, te wymogi, które musimy spełnić. Lokalnego klubu sportowego, jeśli chodzi o drużynę piłkarską, na razie nie ma. Ja wierzę, że on powstanie, patrząc jak licznie młodzież garnie się do gry w piłkę.